Mateusz Kawalec, Profi Fitness School. Dzisiaj będziemy opowiadać sobie o bólu barku w treningu siłowym, bólu barku ogólnie w aktywności fizycznej, ale także u osób trenujących, u osób nietrenujących, ponieważ jest to na tyle powszechny temat, że uważam, że chyba nie ma osoby, która by przynajmniej raz nie odczuwała takiego bólu. Chyba każdy się z tym spotkał, szczególnie, że jesteśmy aktywni fizycznie. I jak wiecie, ten ból barku może być bardzo często niespecyficzny, może się pojawić z różnych powodów i w różnych momentach naszego życia, treningu, ale także po prostu może pojawić się nagle, znikąd, całkowicie nie wiemy, dlaczego nas zaczęło boleć. Po prostu rano wstaliśmy, ból barku, nie możemy ruszyć ręką. No i teraz trzeba się zastanowić, dlaczego, co się stało i jakie mogą być przyczyny. Jeżeli chodzi o sam staw ramienny. Staw ramienny jest stawem kulistym wolnym. Co to znaczy? To znaczy, że mamy bardzo duże pole manewru, bardzo duży zakres ruchu, także panewka i głowa kości ramiennej. Głowa kości ramiennej jest poza panewką naszą, co nam daje bardzo duże możliwości ruchu. Tu stawu nic nie ogranicza, tak jak w stawie biodrowym. Głowa nie wchodzi do panewki całkowicie, ona tylko przylega. I to nam daje duże możliwości, jeżeli chodzi o ruch, duże możliwości, jeżeli chodzi o siłę, duże możliwości, jeżeli chodzi o pracę naszych mięśni. Możemy też staw ramienny rozdzielić w ten sposób, że ograniczenia, które będą w nim występowały, czyli ograniczenie zakresu ruchu, będą powodowane przez torebkę stawową, będą powodowane przez więzadła, ale też przez mięśnie i ścięgna. I takimi najważniejszymi mięśniami, które stabilizują głowę kości ramiennej w panewce, czyli przy łopatce, są rotatory. Rotatory zewnętrzne, wewnętrzne, tak zwane pierścieniem rotatorów, które oplatają staw ramienny z obu stron i centralizują głowę kości ramiennej dokładnie w panewce, po to, żeby stabilizować staw i żeby on nam nie uciekł nigdzie przy żadnym szarpnięciu, wypchnięciu czy ruchu. No i dochodzimy do tego, że staw ramienny tak naprawdę nie składa się tylko z dwóch elementów, czyli łopatki i głowy kości ramiennej. Natomiast staw ramienny, zobaczcie, ile wchodzi elementów, struktur, które są ze sobą powiązane. Mamy staw ramienno-łopatkowy. Staw ramienny, potocznie nazywając bark, czyli to, co wszyscy myślą, że jest naszym stawem i że nas boli. Następnie mamy staw barkowo-obojczykowy.
Czyli wyrostek barkowy łopatki łączy się z obojczykiem. Mamy drugi element, który tworzy nam staw ramienny. Mamy staw mostkowo-obojczykowy. Mostek, obojczyk, obojczyk znowu łączy się z mostkiem, łączy się z wyrostkiem barkowym. Czyli mamy już wspólny element, który łączy dwie struktury. Jest łącznikiem pomiędzy mostkiem a łopatką. Mamy staw żebrowo-łopatkowy. Jest to staw funkcjonalny, nie ma tam torebki stawowej. Natomiast zobaczcie, że łopatka, część na przykład wyrostka barkowego, wchodzi w część stawu ramiennego. Łopatka ślizga się po żebrach, wykonując ruch. Jak wiemy, łopatka jest bardzo mobilna. Możemy iść do góry, do przodu, w dół, możemy iść do rotacji zewnętrznej, wewnętrznej, możemy działać pod kątem, ściągnąć łopatki, podciągnąć, obniżyć. Ona musi być funkcjonalna, musi być mobilna i przesuwać się nam po żebrach. No i mamy jeszcze jeden staw podbarkowy, staw nieanatomiczny, też funkcjonalny, czyli to, co jest w przestrzeni pomiędzy głową kości ramiennej i wyrostkiem barkowym. I zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć elementów, które tworzą staw ramienny. Każdy musi działać ze sobą, każdy musi spełniać swoją funkcję, ponieważ wystarczy jeden element, który zawiedzie i może być przeniesienie obciążeń w inny rejon ciała, jeżeli chodzi o staw ramienny. Istotne struktury, które są w stawie ramiennym. Jest to torebka stawowa, mięśnie i ścięgna, więzadła. Jak już powiedzieliśmy na samym początku, torebka stawowa jest limiterem ruchomości naszego stawu ramiennego. Mięśnie i ścięgna stabilizują wszystko. Głowę kości ramiennej stabilizują do panewki, do łopatki, do wydrążenia stawowego. Więzadła ograniczają nam też niektóre ruchy, tak żeby nie było zbyt dużego zakresu ruchu, żeby staw też nie wyszedł ze swojego obrysu i na przykład żeby nie doszło do zwichnięcia, podwichnięcia stawu ramiennego. Więc to wszystko musi ze sobą współgrać. Jeżeli znowu któreś z tych elementów zawiodą, znowu będzie problem, napięcia przeniosą się w inny rejon stawu ramiennego, przeniosą się w inny obszar barku, co może nam dawać wiele rodzajów bólu, o których zaraz sobie powiemy. No i przechodzimy teraz do tak zwanego dysbalansu mięśniowego, który Gdzie mięśnie, można by to określić tak, że mięśnie muszą poszczególne współgrać ze sobą. Dysbalans mięśniowy tworzy się w momencie, kiedy mięśnie antagonistyczne, czyli przeciwstawnie działające, nie są równomiernie napinane podczas ruchu. Zobaczcie, że jeżeli ja będę wykonywał ruch chociażby przywiedzenia, przednia część mięśnia naramiennego będzie się kurczyła, natomiast tylny akton będzie się rozciągał. Sytuacja analogiczna. Przód się rozciąga, tył się kurczy. Jeżeli będziemy mieli sytuację, że któraś z części mięśni będzie zbyt mocno napięta na samym początku, na samym wstępie, nie będziemy mogli do końca wykonać na przykład odwiedzenia horyzontalnego. Będzie nas już coś trzymało. I wtedy powstanie tak zwany dysbalans mięśniowy, gdzie określone mięśnie, przyczepiając się w określonych miejscach na kości, będą się kurczyć, co za tym idzie, będą ustawiać już głowę kości ramiennej w panewce w swoim kierunku. Czyli to stanie się naszą normą. Jeżeli będziemy mieli chociaż mięsień, akton przedni mięśnia naramiennego zbyt mocno napięty, to głowa kości ramiennej będzie lekko pociągana do przodu, przez co przesunie się już na samym początku w panewce do przodu. No i co się dzieje wtedy? To miejsce, w którym głowa kości ramiennej będzie przesunięta do przodu, będzie ściskało w stawie wszystkie inne struktury, które są obok. Chrząstka stawowa, kaletka podbarkowa, inne mięśnie i struktury. Kolejną rzeczą, która się wydarzy, w momencie, kiedy będzie bark przesunięty do przodu, będzie przykurcz torebki stawowej z części przedniej. Pamiętamy, torebka stawowa jest limiterem naszych ruchów, czyli możemy ograniczać nią nasz zakres ruchomości. Jeżeli ona już będzie przykurczona na samym początku, automatycznie ruchy, które będę chciał wykonywać do tyłu, do zgięcia, będą niewykonalne w określonym zakresie ruchu, który nam jest potrzebny. Więc taka sytuacja będzie powodowała kompresję w stawie, czyli ścisk wszystkich struktur, będzie powodowała ścisk kości o kość, przez co dojdzie do stanu zapalnego, zbyt dużych obciążeń w tym miejscu. Jeżeli do tego dołączymy jeszcze trening siłowy, gdzie będziemy obciążać w tym niewłaściwym ustawieniu stawu nasze ramiona, no będziemy pogarszać tylko i wyłącznie tą sytuację. Rozwiązanie jest takie, że dbamy o prawidłową elastyczność i siłę wszystkich mięśni w obrębie stawu ramiennego. Jeżeli mamy programowanie treningu siłowego, proszę zwróćcie uwagę, ile na przykład serii w skali tygodnia jest ułożonych pod rotatory wewnętrzne, czyli ćwiczenia, w których rotatory wewnętrzne będą wykonywać pracę też, i ile na przykład pod rotatory zewnętrzne. Czy to się równoważy? Z reguły mamy tendencję, że wyciskamy, klatka piersiowa, naramienny przedni, gdzieś akton tylny jest zaniedbywany lub rotacja zewnętrzna. I ta sytuacja, która będzie cały czas się powtarzać cyklicznie, będzie powodowała to, że ten dysbalans powstanie, a co za tym idzie, będzie ból, stan zapalny i później nieprzyjemne odczucia, tak jak na przykład będzie przykurcz torebki stawowej, z którym będziemy ciężko musieli pracować, żeby tą funkcję w ramieniu odzyskać.